Witam wszystkich serdecznie. Marek Sokołowski z tej strony. Dziękuję za nominację Michała Janoty. Jestem do waszej dyspozycji. No, największe wrażenie i atmosfera, która panowała na stadionie, to był, to był Stadion Narodowy i mecz otwarcia Polska-Grecja na Euro dwa tysiące dwanaście. Powiem może taki śmieszny błąd, który mi się przydarzył. Kiedyś w trzeciej lidze strzeliłem samobójczą bramkę twarzą, że tak powiem, bo przy strzale piłka odbiła się od słupka, trafiła mnie w twarz i <laughs> ja trafiłem do karetki, a piłka do bramki. No. Boli głowa podwójnie, bo, bo mecz przegrany u siebie, to na pewno ból głowy jest, ale przede wszystkim jeszcze ból związany z urazem, który, który dostałem, bo bolało mnie jeszcze dwa dni głowa i, i, i nie wiem, czy to bardziej z powodu zero trzy, czy, czy z powodu urazu głowy. Nie mam takiego jakiegoś ulubionego swojego miejsca w Bielsku, mam ich po prostu dużo, bo uwielbiam to, to miasto i, i tu się wychowałem. Na pewno jest to osiedle, na którym się wychowałem, na pewno jest to, jest to stadion, czyli przysłowiowa górka, na której się też wychowałem. No i przede wszystkim Szyndzielnia, Dębowiec i, i, i okolice lotniska, czyli taka typowa rekreacja, gdzie, gdzie, gdzie na pewno lubię spędzać czas. No taki dziwny trening, a przede wszystkim bardzo śmieszny trening to był za trenera Leszka Ojrzyńskiego, który, który byliśmy w takich dużych piłkach i, i naprawdę było kupę, kupę zabawy, kupę śmiechu i, i a naprawdę w nogi wchodziło, także taki dziwny, ale na pewno pożyteczny trening i śmieszny. Miałem, to był Diego Armando Maradona, e, bodajże pierwsze mistrzostwa, które, e, które oglądałem e, już wiedząc, o co chodzi, że tak powiem, miałem osiem lat, to był osiemdziesiąty szósty rok. E, naprawdę to był pierwszy taki idol, który, który mi utkwił wtedy w pamięci, który do, do którego zawsze potem gdzieś na podwórku się mówiło, że o, Diego, strzela Diego i to był właśnie Diego Maradona. Oczywiście, że wierzę. Tutaj e, gdybym, gdybym nie miał jakiegoś swojego celu i, i to, to, to by e, trzeba było wychodzić na murawę. No, moim celem i całego zespołu jest awans i na pewno e, ciężko to teraz mówić w takiej sytuacji, ale, ale naprawdę ta strata nie jest duża i, i naprawdę ja w to wierzę, a jeżeli jest wiara, to, to i trzeba czekać do końca, co się wydarzy. No, ta wiara na pewno jest i, i na pewno ona nie zgaśnie do ostatniego momentu, w którym, w którym będzie przesądzone, że, że nie awansowaliśmy, czy awansowaliśmy.
Na pewno chcę działać cały czas w piłce i, i mam otworzoną szkółkę z Krystianem Gańcarczykiem, która prężnie się rozwija. Teraz jestem aktualnie na szkole trenerów w P Z P N-ie, w, w, tam w Białej Podlas-, w Białej Podlasce i, i na pewno, na pewno w tym kierunku też chciałem iść. I, no i na pewno, na pewno moje życie związane będzie z piłką i, i do tego chcę dążyć i do tego się przygotowuję. Nie uważam się za legendę. Myślę, że legendy czy bohaterowie leżą na Powązkach i, i, i tak to wygląda. Czuję się z tym miejscem bardzo związany, ale legenda to dużo powiedziane. To jest takie, taka legenda, to, to coś, co się kojarzy z czymś, na które pracuje się całe, całe życie i, i wydaje mi się, że, że tego życia mi troszkę jeszcze zostało i, i gdzieś tam będę na to pracował, ale, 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 ale no legenda może jeszcze nie, może bardziej zasłużona osoba, a, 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 a może kiedyś czas, czas pokaże. Górnik Łęczna, K S Z Ostrowiec Świętokrzyski to były baraże o utrzymanie i, i, i naprawdę w, utkwił mi w pamięci przez, przez, przez tam wyczyn, który, który mi się udało gdzieś tam zrobić. Była to dziewięćdziesiąta czwarta minuta. Przebiegłem bodajże siedemdziesiąt pięć metrów, gdzieś tam obliczali to z piłką, minąłem czterech czy pięciu zawodników i strzeliłem bramkę na jeden zero. Może to nie było to, że ten wyczyn tak chciałem zapamiętać, ale, ale naprawdę zapamiętałem to, że, że po tej bramce już naprawdę nie miałem siły, ale jeszcze biegłem się cieszyć i wszyscy na mnie wpadli i myślałem, że naprawdę wyzionę ducha, bo już nie mogłem czym oddychać i potrwałoby to parę sekund, naprawdę bym już nie żył. Sport wyczynowy, bo to jest wyczynowy sport, gdzieś tam opierający się na dużej wydolności fizycznej, to, to też to zawsze mm, trzeba poprzeć pracą, ale, ale przede wszystkim pasja. Pasja była moim naprawdę największym takim motorem do tego, że no chciało mi się cały czas biegać za tą piłką i, i, i trenować. Trenowałem tre-, treningi dwa razy dziennie, jeszcze się wychodziło, grało się gdzieś na orlikach, czy wtedy jeszcze nie było, na betonowych boiskach i, i to była pasja. I myślę, że przez to, że, że tak cały czas gdzieś tam się grało, ruszało, to, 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 było, to była ta praca, która potem gdzieś tam dała jakiś efekt w postaci mojego życia, że mogłem zawodowo i, i do tej pory z tego się utrzymywać.
No, było ich, było ich dużo w barwach Podbeskidzia, które pamiętam do dziś. Było na pewno mecz, po którym awansowaliśmy do Ekstraklasy, gdzie, gdzie była feta, gdzie tu było naprawdę kupę zabawy i, i różnego rodzaju fajnych rzeczy. No ten, w którym też utrzymywali, utrzymaliśmy się po, po, był to mecz na Widzewie po, po, po bardzo słabej rundzie jesiennej, gdzie, gdzie naprawdę mieliśmy sześć punktów, wszyscy nas skazali, a my, a my do ostatniej kolejki walczyliśmy i, i to udowodniliśmy wszystkim, że, że się utrzymali. To naprawdę było fajne, fajne przeżycie. No i wszystkie te, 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 te mecze, które, które już gwarantowały nam to utrzymanie w Ekstraklasie i e, to jeszcze, jeszcze jeden mecz, który mi tak naprawdę utkwił w pamięci, to był ten mecz z Termalicą, gdzie, e, gdzie utrzymaliśmy się, znaczy gdzie byliśmy jedną nogą w ósemce, powiem, że tak, wygraliśmy dwa zero i przez te, te dwa czy tam trzy dni byliśmy w ósemce, czyli taki największy sukces tego klubu. A o, o wszystkich następnych siedmiu chciałbym naprawdę zapomnieć. Myślę, że to nie zależy od wrażenia, to jest jednak jakaś odpowiedzialność, jakieś, jakieś wyróżnienie i to, to nie ma jakieś, nie ma jakieś być związane jakimiś wyróżnieniami, znaczy jakimiś artystycznymi wrażeniami. Nie, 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 to jest e, na pewno fajna rzecz, ale, ale niekiedy bardzo ciężka i, i z tym trzeba sobie radzić i, i naprawdę no nie jest łatwo być kapitanem w tych momentach ciężkich dla zespołu i, i, i w takich jak teraz, teraz się znajdujemy. Naprawdę nie i, i, i miałem na pewno dużo, dużo przykrych rzeczy z tego, że miałem opaskę na ręce, ale, ale jak jest bardzo fajnie, to, to, to czuję się jakoś naprawdę wyróżniony w tym wszystkim i, i, i wiem, że, że ten mój wkład w coś, w coś, co poszło w dobrym kierunku, był, był wtedy duży. Bielsko. Chciałem podziękować kibicom za, za pytania. Naprawdę były bardzo ciężkie i, i, i musiałem tutaj naprawdę się skoncentrować, żeby, żeby na te pytania dobrze odpowiedzieć. Nie były przede wszystkim głupie i, i za to też dziękuję. Chciałbym nominować naszego, jak to wszyscy mówią, najlepszego zawodnika teraz, Leszcza Leszczyńskiego, do którego nie dość, że, że ratuje nas przed, przed jeszcze większym lamażem, to jest jeszcze zawodnikiem, do którego najczęściej podajemy według kibiców i, i tu chciałbym do niego, do niego tą, tą nominację kierować. Dziękuję bardzo.